Oh my God, what the f is that, bro?
Oto reakcja człowieka, który po raz pierwszy w życiu widzi na oczy to dziwaczne stworzenie.
Oh man, Jay, let's pull it in, Jude. Look at that f thing!
Wielu z was zapewne zareagowałoby podobnie, bo ryba ta nie dość, że ogromna, bo może ważyć ponad dwie tony, to swoim wyglądem całkowicie odbiega od wszystkiego, co znamy.
Oh my God! Holy shit! Oh my God, man, we are seeing some shit we ain't never seen before. Jay says it's a f big sea turtle. Look, it's a baby f wheel, man!
Żółw morski, młody wieloryb, człowiek ten zupełnie nie wie, jak to ugryźć. Stwór ten coś przypomina, budzi skojarzenia, ale ostatecznie trudno jednoznacznie go zaklasyfikować. Nic dziwnego, to samogłów, największa kostno-szkieletowa ryba świata o specyficznym stylu życia, kształcie i anatomii. Jak za chwilę się przekonacie, pod wieloma względami inna i wyjątkowa. Co ciekawe, bardzo rzadko, ale jednak spotykana także u polskich wybrzeży. Zapraszam na odcinek o samogłowie. Gdyby rybę tę złowiono w okolicach Czarnobyla, z pewnością uznano by ją za mutanta, za wynaturzenie. Specyfikę tego dziwacznego stwora doskonale oddaje jego polska nazwa. Samogłów. Rzeczywiście, ryba ta wygląda, jakby składała się z samej tylko głowy. Ma rozbudowaną głowę oraz przednią część ciała i posiada zredukowaną płetwę ogonową, przez co wygląda, jakby jej tylna część została odcięta i pozostała jej tylko sama głowa. Do tego samogłów jest silnie spłaszczony bocznie i może osiągać ogromne rozmiary. Największe okazy przekraczają trzy metry długości oraz osiągają wagę ponad dwóch ton. Rekordowy osobnik schwytany w zeszłym roku na Azorach ważył ponad dwa tysiące siedemset kilogramów. Patrząc na niego, ponoć trudno było się połapać, gdzie ten stwór ma przód, gdzie tył, gdzie górę, a gdzie dół. U tak wielkich, przerośniętych osobników proporcje jeszcze bardziej odbiegają od typowych, dobrze znanych nam ryb. Jak coś takiego w ogóle może funkcjonować? Czy taka budowa może przynosić biologiczne korzyści? Jak zapewne się domyślacie, odpowiedź na to pytanie musi brzmieć tak, gdyż tak działają odwieczne prawa natury. W przyrodzie nie ma miejsca na wynaturzenia. Tu mogą przetrwać tylko najlepiej dostosowani. Samogłowy żyją w oceanach od milionów lat, a zatem ich kuriozalny wygląd musi być zamierzoną strategią. Na czym ona polega? Jakie daje korzyści? Za chwilę wrócimy do tego tematu, bo teraz zajmiemy się zapewne jeszcze bardziej nurtującą was kwestią. Samogłów w Bałtyku? Tak, ryby te wpływają czasem do Morza Bałtyckiego. Zamieszkują praktycznie wszystkie morza i oceany strefy ciepłej i umiarkowanej. Czerwona barwa na tej mapie przedstawia największe zagęszczenie samogłowów, a im bledsza barwa, im bliższa barwie żółtej, tym mniejsze szanse ich spotkania.
Do Bałtyku ryby te wpływają przypadkowo i sporadycznie, niesione ciepłymi prądami oceanicznymi. Ostatni odnotowany przypadek schwytania samogłowa na polskim wybrzeżu miał miejsce cztery lata temu, czwartego listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku w pobliżu Krynicy Morskiej. Na zdjęciach widzimy właśnie tego osobnika. Nie był on duży, ważył kilkanaście kilogramów, ale mimo to stanowił sensację. Okaz trafił do Morskiego Instytutu Rybackiego, gdzie dokonano oględzin oraz pobrano tkanki do dalszych badań. Poprzednie takie przypadki miały miejsce w polskich wodach w dwa tysiące czternastym i dwa tysiące dziesiątym roku, a zatem zdarzają się one co kilka lat. Nieco częściej, choć wciąż bardzo rzadko, samogłowy spotykane są na zachód od nas, w wodach niemieckich. Ryby te na dłuższą metę nie są jednak w stanie funkcjonować w chłodnych wodach Bałtyku i giną, gdy temperatura wody spada na zimę. Samogłów pływa wolno. Często widywany jest tuż pod powierzchnią tafli wody, jak kładzie się na boku, co widzieliśmy na nagraniu z początku filmu. To nie przypadek, to część strategii przetrwania tej ryby. Jej ciało jest spłaszczone, dzięki czemu posiada dużą powierzchnię. Gdy dodać do tego, że angielska nazwa tej ryby to sunfish, czyli słoneczna ryba, to wszystko zaczyna się składać w jedną całość. Samogłów uwielbia wylegiwać się na słońcu, kocha wręcz kąpiele słoneczne. Najczęściej widywany jest właśnie, gdy leżąc na boku korzysta ze słońca. Nie robi tego jednak tylko dla czystej przyjemności, ale dla nagrzania ciała. Płaskie ciało znacznie szybciej chłonie i gromadzi ciepło. Ładuje się niczym bateria słoneczna. Po pełnym naładowaniu samogłów może zanurzyć się na dużą głębokość, gdzie panują niskie temperatury i ciało szybko się wychładza. Ryba w ciągu dnia wielokrotnie powtarza te cykle, co obrazują wykresy sporządzone na podstawie badań samogłowów. A zatem zachowanie to wyjaśnia specyficzny kształt ryby. Strategia ta może tłumaczyć także, dlaczego ryba posiada wyjątkowe wśród ryb rozmieszczenie płetw napędowych umiejscowionych w pionie. U samogłowów napęd daje płetwa grzbietowa na górze oraz symetryczna do niej płetwa odbytowa znajdująca się w dolnej części ciała. Dzięki takiej anatomii ryba może pływać i nawigować leżąc na boku, nawet gdy jej boczna część ciała wystaje z wody, wygrzewając się na słońcu. Podobnie ukształtowane płetwy napędowe, przypominające te u samogłowów, posiada wiele stworzeń morskich, ale żadne z tych stworzeń nie opiera swojego napędu na płetwie grzbietowej i odbytowej. Pod tym względem, jak i pod paroma jeszcze innymi, samogłowy są jedyne w swoim rodzaju. Ta specyficzna budowa płetw u samogłowów dowodzi też, że symetryczny kształt ciała to najskuteczniejsze rozwiązanie lokomocyjne i nie ma znaczenia, które płetwy czy kończyny są do tego wykorzystane.
Można odnieść wrażenie, że natura kocha symetrię. Ale tak naprawdę to nie natura, to fizyka kocha symetrię. To dlatego konstrukcje lokomocyjne naszych inżynierów także prawie zawsze są symetryczne. Czym jeszcze samogłów nas zaskoczy? Spójrzcie na to. To kolejna, tym razem bardzo malutka, o dziwnej budowie rybka. Co to za gatunek? To samo pytanie zadawali sobie badacze, gdy po raz pierwszy schwytali tę rybę. Okazało się, że to mola mola, czyli samogłów, bo łacińska naukowa nazwa samogłowa to mola mola właśnie. Znów zaskoczenie. Larwy samogłowów zupełnie nie przypominają dorosłej formy. Te ostre krawędzie, tudzież kolce miniaturowych larw zwyczajnie służą ochronie przed drapieżnikami, a wraz ze wzrostem całkiem zanikają. Samice samogłowów składają jednorazowo ogromne ilości jaj. Już bieługa składa trudną do wyobrażenia ilość jaj, bo aż siedem milionów, tuńczyk trzydzieści milionów. Półtora metrowa samica samogłowa bije jednak ten rekord, składając jednorazowo aż trzysta milionów jaj. Duże samice, ponad dwumetrowe, mogą jeszcze bardziej zwiększyć tę liczbę, nawet do miliarda. Świeżo wyklute larwy mają około dwa i pół milimetra długości i ważą poniżej jednego grama, co oznacza, że są wiele milionów razy mniejsze od dojrzałej formy. Trudno oszacować, ile z tych maluchów dożywa dojrzałości. Wiadomo natomiast, że żaden inny kręgowiec nie zwiększa tak znacznie swoich rozmiarów od przyjścia na świat do osiągnięcia pełnych rozmiarów, jak samogłów. Rozmiar u tych ryb ma ogromne znaczenie. Duże ciało nie tylko znacznie lepiej pochłania, ale także lepiej magazynuje słoneczne ciepło, dzięki czemu duże samogłowy mogą żerować głębiej i spędzać więcej czasu w zimnych wodach na dużych głębokościach. Większe gabaryty ograniczają także liczbę drapieżników, które są w stanie im zagrozić. Co ciekawe, samogłowy mają dodatkowo, co prawda gołą, niepokrytą łuskami, ale bardzo twardą, grubą i sztywną skórę. Dzięki niej wielkie osobniki są trudne do zabicia nawet dla rekinów. Dodatkową zaletą twardej skóry jest fakt, że może ona pełnić funkcję egzoszkieletu. Samogłowy nie muszą posiadać rozbudowanego szkieletu w przedniej części ciała. Jest on zredukowany, a jego funkcję częściowo przejmuje sztywna skóra. Dopiero w tylnej części ciała znajduje się struktura kostna, która konieczna jest do zaczepienia silnych mięśni poruszających długimi płetwami. Jak widzicie, samogłów to przykład ryby specyficznej, której ewolucja poszła własnymi, nietypowymi ścieżkami. Jest największym przedstawicielem rodziny samogłowowatych, do której należy kilka podobnych, aczkolwiek mniejszych gatunków. To ryba inna, oryginalna, która wykształciła własne, nowatorskie strategie, nieszablonowy wygląd oraz niekonwencjonalny styl życia.
Strategia ta najwyraźniej się opłaciła, bo samogłów jest rybą powszechnie występującą w ciepłych i umiarkowanych wodach oceanicznych całego świata. Na polskim wybrzeżu widywano już różne osobliwości. W zeszłym roku zawitał do nas wielki mors, który wylegując się na plaży w Mielnie wzbudził niemałą sensację i poruszenie w mediach.
Wieloryb! Ale tutaj? No.
W tym roku w marcu na północ od Zatoki Gdańskiej ze statku nagrano nawet najprawdziwszego wieloryba.
Co on tu robi?
Bałtyk, choć płytki i zimny, to połączony jednak z oceanem i czasem trafiają do nas nawet takie dziwadła jak ryba z samą tylko głową. Na dziś to wszystko. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam. Cześć.
Oh my God, man, we are seeing some shit we ain't never seen before.